Yo, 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 witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj poniedziałek. Myślę, że to był całkiem udany weekend, biorąc pod uwagę, że dwa kupony na trzy siadły. Wczoraj niestety Anderlecht tutaj nie dojechał i jego bramka ostatecznie położyła niedzielny kupon. No i lecimy dalej. Dzisiaj kilka ciekawych meczów jest jeszcze. Także to nie jest jeszcze yy, koniec. Piłka nożna w Europie nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Dzisiaj bawimy się na Betfanie. Na Betfanie czeka na Was promocja bonusu powitalnego yy, w postaci potrojenia pierwszego depozytu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, pierwszy link pod... Pierwszy link, pierwszy komentarz. Pod tym filmem będzie się znajdował link i możecie takie konto tam założyć. Następnie wpłacacie minimum pięćdziesiąt złotych, maksymalnie sto pięćdziesiąt. Tutaj Betfan potraja, czyli przykładowo wpłacicie sto pięćdziesiąt, trzy stówki bonusu są, czterysta pięćdziesiąt jest łącznie. Za bonus gracie jak chcecie, jedyne tutaj wymagania ze strony Betfana to kupon składający się minimum z dwóch zdarzeń i z kursem minimalnym trzy zero. Całkiem sympatyczne warunki, jakby nie patrzeć. Pierwszy komentarz, tam będzie się znajdował link. Jeżeli chcecie ograć Betfana, zerknijcie tam. Lecimy z konkursem, dwie dyszki będą do zgarnięcia dzisiaj oczywiście na Betfanie i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapka w górę, subskrypcja tego kanału, dwie bardzo proste sprawy i dwie sekundy. Dwie sekundy z życia zabrane to całkiem mało. W komentarzu typujecie dokładny wynik yy, i minutę pierwszej bramki. W dzisiejszym meczu pomiędzy Genk a Antwerpią typujecie do godziny osiemnastej trzydzieści, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez e-maila gracza na Betfan. Ściągaweczka. Nie biorą jak zawsze udziału. Wczorajszy kupon, tak jak mówiłem, Anderlecht niestety dał dupy. Odejmujemy stóweczkę z statystyk i lecimy z dzisiejszym kuponem. <coughs> Dzisiaj będzie trebel. Też za stówkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jak już jestem tutaj we włoskiej Serie A, to niech jest wygrana Werony z Salernitaną. No jest to bardzo ważny mecz dla y, ekipy gości dzisiejszej. Potencjalna wygrana y, zapewni im już tutaj pewne utrzymanie. Także myślę, że tutaj pójdą y, na maksa. Pójdą na maksa i już będą mogli sobie zrobić wakacje tydzień przed y, zakończeniem sezonu, jakby nie patrzeć. No jest to marne pocieszenie, no ale tutaj jakby trzeba mierzyć siły na zamiary, tak to się ponoć mówi. Co ja tam jeszcze mam? Belgijska liga. Tu jest Belgia, pyk. Dzisiaj bardzo ciekawe starcie, tutaj również Genk z Royal Antwerpią. Obie ekipy, a głównie tutaj Genk ma jeszcze szansę na Ligę Konferencji Play-Offy. Czyli na czwarte miejsce po prostu. Muszą tutaj wygrać generalnie, żeby przeskoczyć Cercle Bruges, które ostatnio przegrało z Royale Union Saint-Gilloise. No ale okej, spójrzmy na ostatnie pięć meczów Genk. Tutaj zawsze padał over dwa i pół, no cztery przegrane, jedna wygrana. Słabo to wygląda. Antwerpia tak samo, tylko raz tutaj nie padł over dwa i pół w wygranym meczu z Cercle Bruges, ale to było pięć kolejek temu. Myślę, że tutaj po prostu będzie fajne overowe widowisko, a jeden pięćdziesiąt dwa na over dwa i pół gola idealnie mi się tutaj wpasowuje w trebelka. No i dobra, jeszcze do Norwegii dzisiaj zajrzę. Ta, no, tą Norwegią będzie się trzeba tutaj posiłkować, jak nie będzie już lig, bo oni chyba grają cały czas. I stoją na zwycięstwo Strømsgodset z Haugesundem. No i tutaj kwestia jest taka, że gospodarze tego spotkania, tutaj trzy porażki z rzędu ostatnio, w tym ta dosyć Nieoczywista i, i krzywdząca z Bodo jeden do zera, ale generalnie jeśli chodzi o mecze u siebie, no to tutaj cztery punkty zdobyte, trzy gole strzelone, trzy stracone. Jakby nie patrzeć, tutaj jeśli chodzi o statystyki, no to Haugesund jest na ten moment troszkę lepszą ekipą, ale ja tutaj wierzę, wierzę w potencjał gospodarzy, bo w mojej opinii oni są troszkę lepszą ekipą niż Haugesund. Dzisiaj powinni po prostu poszukać przełamania tej złej pasy przed własną publicznością i tak to będzie wyglądało. Za stóweczkę jeszcze dzisiaj jest tyle meczów, to za stówkę, kurde, zaraz będzie jeszcze gorzej. czterysta trzydzieści jeden kursiwo, trzysta siedemdziesiąt dziewięć, trzysta siedemdziesiąt dziewięć, trzysta siedemdziesiąt dziewięć może wrócić. Klikam. Łoż ty. Jeszcze raz klikam. Trochę więcej, trzy złote. Dzięki, dzięki panie Betfan. No i życzę wam udanego poniedziałku, dobrego wejścia w nowy tydzień, bo zawsze poniedziałki są ponoć najtrudniejsze. Widzimy się jutro na filmie rano. Dokończymy ten maj. Zobaczymy, co będzie. Siema, cześć, elo.